Także nawołuję do rozsądku, nawołuję naszych polityków, żeby nie słuchali bolszewo technokratów z Unii Europejskiej, którzy mają sposób myślenia polegający na tym, że widzą drzewo i bronią to drzewo, nie widzą, że las umiera. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę o współczynniku E R O I, czyli Energy Return to Energy Invest, czyli współczynniku, który nam mówi, ile energii otrzymujemy w stosunku do energii włożonej. Przy produkcji, znaczy nie produkcji, przy przetwarzaniu energii, bo zawsze pamiętajmy, że nie produkujemy energii, tylko energię przetwarzamy z różnych, z różnych jej nośników. Jakby to najprościej, najprościej Państwu uzmysłowić, czym jest ten, ten, ten współczynnik, ten wskaźnik. To jest po prostu stopa zwrotu inwestycji. Mówiąc najprościej, tylko wyrażona w kategoriach energetycznych. Inaczej mówiąc, mamy stówę, prawda? Inwestuję tą stówę, dostaję z powrotem pięćdziesiąt złotych. No, wtopiłem. Inwestuję drugi raz, dostaję sto złotych. No, w zasadzie biznes żaden. No, narobiłem się przerzucanie żaby z ręki do ręki. No, w zasadzie ni- nic mi z tego nie przyszło. Zainwestowałem stówę, zarobiłem dwie stówy. Dostałem z powrotem zwrotu dwie stówy, czyli stówę mam na czysto. O, zaczyna być lepiej. A jeżeli zainwestuję stówę, a dostanę tysiąc złotych z powrotem, to już zaczyna być całkiem niezły interes. Dokładnie tak samo jest z energią. Tylko nie liczymy energii w mm, pieniądzach, bo od czasu y, afery banku Lehman Brothers wiemy, że finansowo możemy wszystko. Możemy dać dopłaty, możemy coś zaksięgować. Proszę Państwa, kreatywna księgowość nie zna granic. W związku z tym musimy to robić w jednostkach energetycznych, w jednostkach energii. Wtedy nie oszukamy, bo mm, fizyki się nie oszuka. Oczywiście też są tutaj pułapki. Też są pułapki polegające chociażby na tym, że mm, możemy pewnych elementów nie uwzględnić. Ale to będę po kolei mówił, omawiając te wszystkie, te wszystkie tutaj źródła czy, czy nośniki energii. Jeżeli można prosić, to teraz zerknijmy na ten wykres, gdzie yy, Wyróżniłem różne nośniki energii. To jest biodiesel, etanol, fotowoltaika, piaski roponośne, energia wiatru. O tym powiem później. Energetyka atomowa, ropa i gaz, turbiny gazowe w tak zwanym cyklu zamkniętym, węgiel i energia wodna. Proszę Państwa, co oznacza ta czerwona kreska? Ta czerwona kreska jest średnią wartością współczynnika wyliczoną przez niezależnych różnych autorów, którzy mówią o tym, że aby nasza cywilizacja techniczna mogła istnieć, musimy mieć po prostu dużo więcej energii, niż wkładamy w jej otrzymanie. No jest to jasne, no jeżeli chcę rozwijać biznes, jeżeli chcę mieć zysk z biznesu, no to muszę po prostu mieć więcej pieniędzy niż włożyłem. Jeżeli otrzymam mniej pieniędzy niż włożyłem, to w którymś momencie splajtuję. Jak to się teraz przedstawia, jeżeli chodzi o mm, różne właśnie nośniki energii? Proszę popatrzeć, jeszcze raz poproszę tutaj o te. W przypadku biodiesla czy w przypadku etanolu ten wskaźnik jest bardzo niski, czyli mamy ten wskaźnik na poziomie jeden przecinek trzy, jeden przecinek cztery. Proszę Państwa, czyli bardzo dużo energii wkładamy w uprawę, wkładamy w to, żeby otrzymać, żeby otrzymać zwrot tej energii. Nie opłaca nam się to. Po prostu biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę ilość energii, którą otrzymujemy z powrotem, to się kompletnie nie opłaca. To samo jest z fotowoltaiką i yy, energią wiatru. Dlaczego? Zarówno fotowoltaika, jak energia wiatru, no przecież ktoś powie, proszę Państwa, no przecież kurczę, no słońce świeci, wiatr wieje, no, no, no wszystko, no powinno być to piękne. Ale musimy to robić w rachunku ciągnionym. Czyli od momentu, kiedy zaczynamy wydobywać rudę czy materiały na e, panele czy na wiatraki, do momentu, kiedy je zutylizujemy, kiedy zamkniemy sprawę ich istnienia. To jest tak zwany cykl, cykl życiowy, life cycle. Musimy liczyć w całym cyklu życiowym ilość energii, którą w to włożymy. Proszę Państwa, w przypadku tych akurat dwóch sposobów zdobywania energii problem, problem jest jeszcze jeden. One są bardzo mm, niestabilne. Jeżeli wieje wiatr, mamy energię. Jeżeli świeci słońce, mamy energię. Ale co się dzieje, jeżeli tej, te słońce na przykład nie świeci? Okazuje się, że trzeba tą energię momentalnie dobić do sieci, czyli trzeba ją skompensować. Z czego się bierze ta kompensacja? Albo z elektrowni węglowych, albo z elektrowni atomowych.
I w tym momencie obliczono, że fotowoltaika, każdy jeden megawat yy, mocy zainstalowanej fotowoltaiki wymaga zwiększenia yy, tradycyjnych źródeł węglowych o około zero przecinek cztery megawata. Tylko po to, żeby skompensować tą, yy, tą brakującą ilość energii, czyli praktycznie rzecz biorąc mamy yy, kocioł pod parą, który zużywa węgiel, chodzi, nie jest włączony tylko po to, żeby w razie czego skompensować ten brak energii. Siecią się tego nie da skompensować. Proszę Państwa, niestety, mimo że wiatr wieje, słońce świeci, to są, yy, to są źródła energii, które po prostu są bardzo yy, mało efektywne w rachunku ciągnionym. Niestety one są pod kreską. To samo dotyczy piasków roponośnych. Piaski roponośne, po prostu ich wydobycie jest bardzo drogie i jest to katastrofa ekologiczna. W związku z tym, licząc łącznie z zlikwidowaniem skutków eksploatacji piasków roponośnych, też okazuje się, że ich efekt energetyczny jest bardzo słaby. A energetyka jądrowa, energetyka atomowa. Tutaj jest problem, bo niektórzy twierdzą, że ona, że ten wskaźnik EROEI jest bardzo wysoki, że ten wskaźnik jest rzędu siedemdziesięciu osiemdziesięciu jednostek, czyli że siedemdziesiąt osiemdziesiąt razy więcej otrzymujemy niż mm, wkładamy. Tylko jest jeden problem. Problem jest taki, że to nie jest liczone w pełnym rachunku ciągnionym. Ponieważ żeby uwzględnić pełen rachunek ciągniony energetyki jądrowej, to trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Trzeba pamiętać o tym, że tą rudę uranu trzeba wydobyć i wzbogacić. Po pierwsze. Po drugie, trzeba zrobić pręty paliwowe, które są wykonywane z cyrkonu. Nie wiem, czy cyrkon mamy w Polsce. Uran mamy. Uran mamy, ale rudę trzeba wzbogacić. Po drugie, trzeba elektrownię wybudować, czyli włożyć gigantyczne ilości energii w jej wybudowanie. Cement, stal zbrojeniowa, et cetera, et cetera. I następnie trzeba zutylizować ten materiał radioaktywny, który ona wyprodukuje. No i również kwestia, kwestia wody. Woda może być skażona. Czyli biorąc pod uwagę te wszystkie elementy, okazuje się, że energetyka jądrowa daje zwrot rzędu dziesięć razy więcej niż się wkłada. Nie jest to bardzo źle, ale jest to na granicy, na granicy tego, co nasz, nasza cywilizacja mogłaby czy mogłaby istnieć. Poza tym proszę pamiętać, że w przypadku energetyki jądrowej my zaciągamy dług energetyczny u przyszłych pokoleń, bo dzisiaj budujemy reaktor, który będzie utylizowany za czterdzieści pięćdziesiąt lat. Czyli my naszym dzieciom, czy ewentualnie wnukom podrzucamy pasztet. Także tutaj, tutaj też trzeba pamiętać i brać to pod uwagę. Następnie ropa i gaz. Kiedyś EROEI dla ropy czy dla gazu był w granicach stu. Po prostu Arab jechał sobie wielbłądem, zsiadał z tego wielbłąda, wbijał rurę, ropa tryskała. Jedna baryłka ropy wystarczyła, żeby mieć sto baryłek. Teraz ropy jest coraz mniej. Nikt nie zlikwidował raportu, raportu Klubu Rzymskiego, że, yy, który mówi o tym, że pik ropy już mamy za sobą, czyli szczyt wydobycia mamy za sobą i to, co wydobywamy teraz, to już jest końcówka, która będzie, skończy się szybciej lub później, ale to powoduje, że sięgamy po złoża coraz głębsze, które kosztują coraz więcej energii. Całkiem nieźle przedstawia się sprawność w przypadku turbin gazowych w tak zwanym cyklu zamkniętym, ale znowu tutaj mamy problem dostępności gazu. Teraz w przypadku Polski ten problem jest bardzo duży, bo my tego gazu chyba, mówię chyba, są różne opinie na ten temat, nie mamy. W każdym razie to też jest pewien, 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 tutaj nie, nie jest najgorszy ten wskaźnik, on sięga prawie trzydziestu. Dalej, ten znienawidzony przez ekologów węgiel. Proszę Państwa, jak dotąd nie wymyślono nic lepszego niż węgiel. Nawet jeżeli uwzględnimy wszystkie koszty środowiskowe, to i tak, i tak ten wskaźnik będzie między pięćdziesiąt a osiemdziesiąt. Czyli otrzymujemy dużo, dużo więcej energii. Poza tym w tej chwili kwestie spalania węgla poszły daleko do przodu. Proszę sobie wyobrazić, że elektrownia w Bełchatowie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym emitowała trzydzieści sześć tysięcy ton pyłu rocznie. Obecnie w roku dwa tysiące dwudziestym elektrownia w Bełchatowie wyemitowała zero sześć dziesiątych, zero sześć dziesiątych tysięcy ton pyłu. Czyli proszę zobaczyć, jaka gigantyczna redukcja zanieczyszczenia. W tej chwili powietrze w Bełchatowie, w okolicach Bełchatowa jest mniej zanieczyszczone z powodu kopalni niż z powodu kopciuchów z domów. Nie mówiąc o Krakowie, Warszawie, Łodzi czy innych miastach. Tu jest problem zanieczyszczenia powietrza, a nie w dużych elektrowniach.
Poza tym jest jeszcze jedna sprawa, niesłychanie ważna. My mamy węgla brunatnego, bo ten, ja mówię tylko o tym węglu, bo tylko ten węgiel yy, daje tak duży zwrot. Węgiel kamienny daje zwrot w granicach dziesięciu. Węgiel kamienny trzeba wydobywać z głębi ziemi. To jest po prostu w naszych warunkach kompletna mm, porażka, kompletna pomyłka. Yy, mamy tego węgla na sto do stu pięćdziesięciu lat. Czyli my możemy być niezależni energetycznie. Problem jest wtedy tylko taki, że to na przykład inni od nas będą kupować energię, być może tanią, a nie my. No ale to jest problem polityczny. No i ostatnia kwestia, energia wodna, która y, daje bardzo duży zwrot, ale tutaj ten zwrot jest tym mniejszy, im większa wbrew pozorom jest y, budowla hydroenergetyczna. Czyli jeżeli mamy bardzo duże tamy, bardzo duże zapory, koszty środowiskowe są coraz większe. Natomiast ja tutaj myślę, że najlepszym rozwiązaniem byłoby połączenie energetyki wodnej z małą retencją. Małe zapory, turbiny Kaplana w ogóle bez zapór, tylko z podpiętrzeniem. Tam, gdzie nie zamykamy rzeki, gdzie nie robimy, nie robimy jakichś gigantycznych zbiorników, tylko robimy to, co robiła natura, to, co kiedyś robiły bobry. Małe, małe stawki, małe jakieś zbiorniki wodne, po prostu to, to, co, to, co było przegradzane drzewami, co się robiło samo. Proszę Państwa, tak to wygląda. Fizyki nie oszukamy. Unia Europejska przespała. Raport Klubu Rzymskiego był znany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, koniec lat siedemdziesiątych. Od tego czasu mogliśmy rozwijać tanie i efektywne źródła energii. Natomiast my gonimy za króliczkiem C O dwa, za yy, obroną klimatu. To jest komuna. To jest dokładnie to, co chciała robić komuna. To jest utopia. To jest wprowadzanie utopii w życie, co się nie uda, a przyniesie tragiczne dla nas wszystkich efekty.